Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z kariery Puszczy Niepołomice w wykonaniu Paulo Sousy. Dzisiaj mamy półfinał Pucharu Polski, także jeden odcinek. Znowu był niestety tydzień przerwy, ale myślę, że w ciągu majówki dwa odcinki, trzy się pojawią, żeby trochę nadrobić. Także wkraczamy w decydującą fazę turnieju, moi drodzy, i czas na Puchar Kraju. Także zobaczymy, co tu się stanie. Moi drodzy, jest pomysł na skład. Jest pomysł na skład. Przemyślałem, przespałem się z tym, co można tutaj zrobić i plan jest taki, że
Witamy wszystkich, dziękujemy za przybycie i prosimy o pytania.
robimy sobie konferencję prasową, żeby jak najlepiej się przygotować do tego meczu.
Dobrze, dziękuję.
Paulo Sousa po wywiadzie. Dobra, moi drodzy.
Moi drodzy, trochę zmian będzie. Tak, po pierwsze Mareluja, duet z Araujo, Mohamed Ład, Zawalskiego, nagłówki, Kamil Zapolnik po ostatnim meczu zasłużył sobie na pierwszy skład, Castaneda jako Joker, Gineitis pierwszym i reszta, moi drodzy, bez zmian. Jeszcze ławkę sobie sprawdzimy. To jest ważne. Czyli, nie, Castaneda w ogóle nie będzie w boisku. Nie, my nie, dobrze. Zaryzykujemy tak, czyli mamy dwóch obrońców, defensywnego pomocnika, dwóch skrzydłowych i Jarka Niezgodę. Ewentualnie jeszcze może pomyślę w ogóle inaczej, żeby zaskoczyć, bo tego się nie spodziewają. Tak zagramy. Rok Kidrić na główeczki. Moi drodzy, to jest w ogóle... Bardzo ryzykujemy, ale widzimy ostatnio, że Castaneda czy Niezgoda już sobie nie radzą, już znają taktykę, także trzeba sobie pozmieniać, także tutaj ewentualnie z ławki jakieś wrzutki na końcówkę na Kidricia, czemu nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gineitis, wierzymy w jego kreatywność. No i Mohamed Ład, który musi dzielić, rządzić, szczególnie w powietrzu. Moi drodzy, tak prezentuje się skład na półfinał Pucharu Polski. No, a niestety strojów nie zmieniłem. Jezus, no i... No nic. Jerka tak dobra stroje. Jakoś sobie będziemy musieli poradzić, moi drodzy, w takim razie. Wyjścia nie ma. Dwa komplety białe. Także dziękujemy, że FIFA bardzo to tak mądrze dobrała te stroje. No ale na spokojnie. Gineitis! No Riyad Nouri! Aj, broni bramkarz. Aj, Kamil Zapolnik jeszcze zablokowany. Trąbka. Co tu się wydarzyło? No już ta gra mnie nie zaskakuje niczym, nie? Fajna bramka, ten... Nie wierzę w ogóle, nie wierzę w to, co się wydarzyło tam właśnie. No. Ja pierdzielę, co tam się wydarzyło pod tą bramką, to nie mam pojęcia. Mhm.
No nie wierzę, co jest ty? No, i bramkarz to jakiś, nie wiem, bóg gry. Nie no, co jest, kurde? Mhm. No tak, no tak, my nie możemy podać dobrze piłki. Tak jest, Stal Mielec, po prostu potężny klub. Nie wiem, co się ostatnio dzieje z tą Fifą, że nie wiem, czy to jakiś handicap jest na te boty, czy o co chodzi. Wygrywałem każdy pojedynek fizyczny. Patrzcie, jak uciekają dobrze. Nie, to jest niesamowite. Dobra. Gdzie, czemu Antuna nie biegnie za akcją? No, nie, Antman, no. Dobra, Zapolnik jest. Ja pierdzielę, tam się tak piłka odbija od tych 50 obrońców, nie? No co jest? Oni z linii bramkowej już wybijają te piłki. Kurde, no nie. Aha, to nie było gościa, który wykonał rożny. O kurwa. O kurwa, to się dzieje w tym meczu. Powiem wam tak. Nasz bramkarz 50 razy <laughs> nie może złapać piłki, a to coś takiego się dzieje, że oni z linii bramkowej wybijają piłkę, nie? No, aha, tak podanie z Zapolnika, kurwa. Nie, no jest hit. Ja chyba nie umiem grać już w tą grę. No <laughs> ja pierdolę, bramkarz nie do przejścia, nie do przejścia. Nie wchodzi nic.
Dobrze gramy, tylko jeden błąd oczywiście spowodował, że tracimy bramkę. Nie, jeden błąd. Oni błędów nie popełnią. Patrz, jak się przechodzi łatwo przez... Ale podejrzysz to mocniej, gościu, co ty... Nie wiem, masakra, masakra, nie da się grać w tą grę. Przegrywamy po jakimś niesamowitym błędzie w ogóle. Jak, ale Antman, ty pobiegnij też dopomóc mu. Nie wiem, co ten Antman ostatnio robi. W ogóle nie wiem, czemu Antuna biegnie na skrzydle, nie na skrzydle, a Antman biegnie na skrzydle. To jest w ogóle hit. Czegoś dziwnie zamieniałem pozycjami. Ten, co blokuje obrońcę, kurwa. Nie, nie jesteśmy podać w stanie teraz już podać piłki, okej. No można szybciej.
Nie, no i boczna siatka, niesamowite. Niesamowite, nic nie wchodzi, nawet power shoty nie wchodzą już w tej grze, naprawdę. Jak już ma nic nie wchodzić, to nic nie wchodzi. Mhm. Gdzie jest Antuna? Tam była jego pozycja, kurde. Brawo. Nie, ten Dudek jest niesamowity, to jest Jerzy Dudek to jest, ty. No jeszcze mi się kontroler wyłączył z tego wszystkiego, zajebiście. O kurde, Jerzy Dudek, Jerzy Dudek, moi drodzy, na bramce, nie? Nie do przejścia jest chłop. Niesamowity. Niesamowity. Oj, Zapolnik, ale okienko, brawo. Kamil Zapolnik. Dobra, wracamy. Kurde, tak cisnęliśmy, to już wreszcie mogło coś wpaść. Na szczęście takie okienko. No już jakby to wybronił chłop, to byłby hit, nie? Dobrze, walczymy jeszcze. Dalej. Dobrze, dobrze, Zapolnik. O Jezus. Ignatius, coś ty tam zrobił? Czemu to tak się... 50 lat myślę o podaniu. Była taka okazja na gola. Dobra. Nie, Boże! Czemu ty daje na maksymalnie na dół kontrolę, gałkę, a on Oho! A on mi skręca o 15 stopni, nie? Dobra. Idziemy. Nie, nie przeszło to, kur...
Jeszcze jedna akcja, dobrze, dobrze. O kur... Biegnę z piłką i nagle tak wypuszcza piłkę, nie? Ta gra mnie rozwala. To jest niesamowite, nie? No, bo no, trudno, no. Nie rozumiem mechaniki tej gry. Biegnę z piłką i nagle sobie wypuszcza 50 metrów tuż przed przeciwnikiem. Że, o, weź mnie, odbierz w sumie. Żebyśmy zagrali dogrywkę, nie? Ale gdzie jest reszta drużyny? Czemu nikt nie poszedł za akcją? Wszyscy byli z tyłu, nie. Gra nie przekminiła tego, że mogę tak szybko akcję zrobić po wznowieniu. Okej, pozdro. Dobrze. Gineitis, brawo, 2-1. 2-1. Ojej. Dobra, czas na zmianę, moi drodzy. Poczwórna zmiana, moi drodzy. Dobrze, mamy to, mamy to. Ciężki mecz strasznie, ale... Walski, Siemaszko, Mateusz Olejek po długiej przerwie wraca i Marcel Pięczek. Za krótkę bodajże. Nie, ta gra mnie zaskakuje. Dostaję jakiegoś laga, próbuję podać piłkę i dostaję jakiegoś laga i sobie nagle chłop wypuszcza piłkę, nie? Jakby z tego była bramka, to hit, dobra. Trzeba wybronić ten rożny. Dobra. Jakoś to wybroniliśmy. Jeszcze jedna połowa. Wiecie, co bym zrobił?
Taktykę. Dobrze, dobrze. Brawo. Brawo, Marian. Brawo, Pięczek, Marcel Pięczek. Dobrze, dobrze. No ale czemu tak... Nie wiem, Zapolnik pokazuje prostopadłe i kiedy chcę mu podać, to nagle bot, który steruje Zapolnikiem, twierdzi, że on nie pójdzie jednak do przodu, pomimo tego, że prosił o podanie prostopadłe. Nie rozumiem naprawdę tej gry. Dobrze. I Cholewiak w swoim stylu. Dobrze, brawo. Tak jest. Wygraliśmy ten strasznie ciężki mecz. Także jesteśmy w finale Pucharu Polski po dogrywce ze Stalą Mielec. No nie był to najładniejszy mecz i nie był to najłatwiejszy mecz. Co ważne, ale liczy się wynik i to, że udało nam się wyciągnąć, podnieść w drugiej połowie i w dogrywce.
Dziękujemy. Prosilibyśmy o odpowiedź na parę pytań.
Już nie chcę patrzeć na tych strzałów, ale na pewno tych strzałów mieliśmy znacznie więcej. I tam parę tych interwencji Dudka naprawdę było takich, że aż się przeraziłem, nie?
Dziękuję za rozmowę.
Także co, kończymy, moi drodzy, odcinek. Widzimy się w Pucharze, finału Pucharu Polski już niebawem, ale jeszcze kilka kolejek ligowych. Zobaczmy, jak to przed nami. Co jeszcze przed nami, moi drodzy.
Moi drodzy, przed nami jeszcze w ramach tego sezonu będą dwa odcinki. Zakończenie ligi Śląsk-Wrocław, Warta Poznań i finał Pucharu Polski z Cracovią, moi drodzy. Z Cracovią. I to będzie koniec sezonu. Jak wygląda sytuacja? Puszcza Niepołomice i mamy, chyba już mamy w ogóle mistrzostwo. Mamy mistrzostwo kraju w ogóle. Taka ciekawostka. Puszcza Niepołomice mistrzem Polski, moi drodzy. Widzicie, co to się wydarzyło? Będziemy grać w Lidze Mistrzów w przyszłym sezonie. 22 zwycięstwa, 5 remisów, 5 porażek. Legia Warszawa druga, 60 punktów. Raków Częstochowa 59. No już nie ma szans. No mamy dwie kolejki do końca. Śląsk Wrocław 15, a potem gramy Warta Poznań 13. Także proszę. Mamy mistrza kraju, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy. Widzimy się w następnych odcinkach. Także dziękuję za dzisiaj i wszystkiego dobrego.